Siemano, siemano widzowie, jest i kotek. Kolejny sweter Laurena, już pewnie macie dosyć tych swetrów. Tak, Zenuśko? Ale no, kupiłem, no, jest unboxing. <laughs> 9 dych dałem, ale to jest warkocz, także z warkoczem więcej kosztują, nie? W idealnym stanie. Dobra. Ja mam jeden warkocz, ale jest pobrudzony, musiałem drugi kupić, nie? Jest tutaj. No byłem przed chwilą w DHL. Ja przeważnie DHL zamawiam, bo jest tania wysyłka, 7 zł niecałe. No fajowy, już widzę, że będzie fajowy, tylko żeby był dobry, nie? No fajny. Fajny, fajny. Laurenik. A fajny. Fajny, fajny. XL-eczka. Trochę duży. Ale może będzie dobry. XL-ka, nie? Już wam pokazuję, o co chodzi. Chodzi o to, że tu jest Lauren. <laughs> I dlatego taka cena, nie? Chodzi o to, że tu jest Lauren, tu jest Lauren, ale to jest warkocz, nie? Taki sporawy jakiś. Ona mówiła, że szerokość 50, nie, zaraz. 57 chyba? A to jest dosyć duże. Dosyć duże, zaraz zamierzę. No dobra, jeszcze meteczki sprawdzimy. A są gites. Są metki, wszystko jest. 100% bawełna. Coś tam, coś tam. 100% cotton. No fajny. Mr. Cotton. W idealnym stanie, nie? No dobra, fajnie. Dobra, dzięki, pozdrawiam, siemanko.